Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym przeglądzie tygodnia portalu czaswschodni.pl omówimy sytuację na Ukrainie i nie skupimy się tylko na temacie powstania nowego rządu. Jak zwykle zachęcam gorąco Państwa do odwiedzania kanału Radia Debata, gdzie również pojawia się nasz projekt, ale można poznać wieści nadchodzące, między innymi z Niemiec. Natomiast przypomnę, że w tym programie szerzej omawiamy wybrane tematy oraz analizę tygodnia. Namawiam też Państwa do subskrybowania obu kanałów oraz do polubienia naszych treści. Zaczynamy! Białoruś. Zgodnie z przypuszczeniami, białoruskie Ministerstwo Obrony wyraziło propagandowo, cytat, głębokie rozczarowanie odpowiedzią Polski na propozycję przeprowadzenia działań weryfikacyjnych skierowaną 16 czerwca za pośrednictwem systemu łączności OBWE. Według Mińska, polska strona odpowiedziała jedynie formalnie, bez realnej woli odbudowy relacji dwustronnych, żali się reżim Łukaszenki. Warto przypomnieć, że białoruska, a de facto rosyjska, propozycja dotyczyła kontroli jednostek wojskowych do 80 km od granicy. Tutaj pojawia się również temat, który od kilku miesięcy przewija się przez media zachodnie, czyli rola bazy wojskowej w Osipowiczach. Wciąż trwają dyskusje, czy Rosja dostarczyła bądź też nie broń jądrową do tej bazy. Jedyne co wiadomo, to fakt, że najnowsze zdjęcia satelitarne przeanalizowane przez ekspertów ujawniają znaczne prace budowlane. Analitycy zwrócili uwagę na budowę nowej drogi i rampy przeładunkowej, która może łączyć bazę z linią kolejową, kluczową dla transportu broni jądrowej, którą Rosja zazwyczaj przemieszcza koleją, nie drogą powietrzną. Eksperci oceniają jednak, że same głowice jądrowe nadal pozostają w Rosji. Estonia. W Estonii trwają nowe testy nowatorskiej technologii ostrzegania o zagrożeniach, tzw. kieszonkowej syreny alarmowej. System ma za zadanie natychmiastowe dostarczanie komunikatów ostrzegawczych na smartfony użytkowników za pomocą dźwięku, światła i wibracji, nawet wtedy, gdy telefon jest wyciszony lub sieć operatora nie działa. System opiera się na technologii 5G i korzysta z częstotliwości radiowych, dzięki czemu nie wymaga działania tradycyjnych sieci komórkowych. Testową sieć obejmuje 8 regionów. Standardowe telefony w tych rejonach nie powinny odbierać wiadomości testowych, z wyjątkiem urządzeń, które obsługują testowe częstotliwości. Prace potrwają do końca 2026 roku, a celem jest stworzenie skutecznego kanału komunikacji kryzysowej z wykorzystaniem sieci 5G.
Litwa. W sobotę 5 lipca historyczne mury zamku w Trokach były świadkiem zaprzysiężenia ponad 600 nowych członków Związku Strzelców Litewskich. Wśród zaprzysiężonych znaleźli się przedstawiciele różnych środowisk, także osoby znane z życia publicznego, jak adwokat i sygnatariusz Aktu Niepodległości Litwy Czesław Okińczyc. Okińczyc podkreślił, że przystąpił do strzelców nie jako polityk, lecz jako obywatel, który rozumie, że wolność nie jest daną raz na zawsze i że Litwa jest naszym wspólnym domem. Szczególne miejsce w strukturze związku zajmuje kompania imienia Tadeusza Kościuszki, formacja wielonarodowościowa, skupiająca głównie członków polskiej mniejszości na Litwie, ale otwarta również dla przedstawicieli innych narodowości, którym bliska jest idea służby państwu litewskiemu. Kompania Kościuszkowska aktywnie współpracuje z polskimi organizacjami strzeleckimi, takimi jak Związek Strzelecki Strzelec, Strzelec Józefa Piłsudskiego czy Fundacja Combat Alert. Efektem tej współpracy są wspólne wydarzenia, jak manewry i obchody świąt niepodległości obu państw. Łotwa. Łotewskie siły zbrojne prowadzą intensywną rekrutację, której celem jest pozyskanie dodatkowych 500 żołnierzy zawodowych. Działania te mają umożliwić osiągnięcie liczby 8000 żołnierzy zawodowych jeszcze w tym roku. Docelowo, zgodnie z koncepcją obrony narodowej, siły zbrojne mają liczyć 31 tysięcy żołnierzy w czasie pokoju do 2030 roku. W tą liczbę ma wchodzić 4000 żołnierzy pełniących służbę obrony państwa, forma poboru, plus 8 tysięcy żołnierzy zawodowych, a także 12 tysięcy członków Gwardii Narodowej oraz 7 tysięcy rezerwistów wysokiej gotowości, powoływanych corocznie na ćwiczenia w celu utrzymania zdolności bojowej. Obecnie służbę zawodową pełni niemal 7900 żołnierzy. Gwardia Narodowa liczy 10 tysięcy żołnierzy, a rezerwa obejmuje 38 tysięcy byłych wojskowych, w tym tych, którzy odbywali obowiązkową służbę przed grudniem 2006 roku. Mołdawia. Rada Unii Europejskiej ogłosiła rozszerzenie sankcji wobec kolejnych osób i instytucji z Mołdawii, których działania uznano za zagrożenie dla suwerenności, niezależności i stabilności tego kraju. Restrykcje objęły 7 wpływowych polityków oraz 3 podmioty powiązane z prorosyjskim oligarchą Ilanem Shorem, przebywającym w Moskwie, znanym z długotrwałych prób destabilizacji instytucji demokratycznych w Mołdawii oraz manipulowania procesami wyborczymi. Tymczasem władze Mołdawii coraz częściej ostrzegają przed nasilającymi się próbami manipulacji opinią publiczną, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Według rządu, sieci powiązane z rosyjską propagandą rozpowszechniają fałszywe informacje, których celem jest podważenie zaufania obywateli do instytucji państwowych oraz zahamowanie integracji z Unią Europejską.
Obwód Królewiecki. Po informacji, w której władze eksklawy ogłosiły kolejne już opóźnienie budowy nowego portu w Kurowie, Pionierski, wiadomo było, że dokończenie tej inwestycji zmaga się z dużymi problemami. Nie pomogło nadanie jej priorytetu przez władze lokalne. Tak więc władze eksklawy podały, że planują zakończenie budowy terminala pasażersko-towarowego oraz mariny jachtowej w Kurowie do 2045 roku. Te dwa kluczowe obiekty transportowe miały stać się fundamentem przekształcenia miasta w nowoczesne centrum komunikacyjne i turystyczne regionu bałtyckiego. Jednak nawet media lokalne przy tym zauważają, że dotychczasowe postępy prac pokazują, że inwestycja napotyka liczne opóźnienia i problemy wykonawcze. Więcej o przyczynach tego stanu rzeczy napisaliśmy w artykule, do którego link znajdziecie Państwo w opisie filmu. Ukraina. Temat tygodnia, czyli omówienie sytuacji na Ukrainie. Na plan pierwszy wysuwa się sprawa zmian w rządzie naszego sąsiada. Co istotne, pogłoski o zmianie rządu pojawiły się już w zeszłym roku, natomiast w czerwcu tego roku media ukraińskie już zauważały, że tym razem do zmian dojdzie na pewno. I rzeczywiście tak się stało. 13 lipca prezydent Wołodymyr Zełeński zapowiedział gruntowną transformację rządu i kierunków wydatkowania budżetu. Jak zaznaczył po naradzie z premierem Denysem Szmyhałem, planowane zmiany mają na celu skierowanie maksimum dostępnych zasobów na obronę Ukrainy i jej obywateli przy jednoczesnym ograniczeniu kosztów utrzymania administracji publicznej. Wśród najpoważniejszych zmian wymieniano zastąpienie Denysa Szmyhała na stanowisku premiera przez pierwszą wicepremier Julię Swirydenko, a obecny premier objąłby resort obrony. Kariera polityczna Julii Swyrydenko rozpoczęła się w 2011 roku. Mimo zaangażowania, jej kompetencje nie zostały docenione przez ekipę prezydenta Poroszenki, która wybrała innego kandydata na stanowisko szefa obwodu. Swyrydenko odeszła z urzędu i zajęła się działalnością gospodarczą. W 2019 roku została wiceministrem rozwoju gospodarczego, a następnie pierwszym wiceministrem. W listopadzie 2021 roku objęła funkcję wicepremiera i ministra gospodarki w rządzie Szmyhała. Zdaniem jej byłego przełożonego, Tymofieja Miłowanowa, Julia ma umiejętność szybkiego reagowania. Nie odwleka decyzji i potrafi działać bezkonfliktowo. Uczestniczyła w licznych europejskich programach menedżerskich w Niemczech i Szwecji. Mimo napięć politycznych i licznych zmian, konsekwentnie budowała swoją pozycję w administracji i gospodarce. Jej nominacja na szefa rządu może otworzyć nowy rozdział w historii ukraińskiej polityki wykonawczej.
17 lipca Julia Swyrydenko objęła stanowisko premiera Ukrainy, stając się drugą kobietą w historii niepodległego państwa na czele rządu i pierwszą od 15 lat. Jej nominację poparło 262 deputowanych, co czyni ją 19. osobą pełniącą tę funkcję od momentu odzyskania przez Ukrainę niepodległości. Zgodnie z planem zmian przekazanym przez Swyrydenko, na czołowe funkcje w nowym rządzie mają trafić osoby, które już wcześniej były w rządzie. Minister Andrii Sybiha nadal będzie przewodził ukraińskiej dyplomacji. I tutaj warto zauważyć, że w dniu odwołania rządu premiera Szmyhała w Lublinie odbyło się spotkanie ministrów spraw zagranicznych Litwy, Polski i Ukrainy w ramach piątych urodzin formatu Trójkąta Lubelskiego. Udział w rozmowach wzięli szefowie dyplomacji trzech krajów: Radosław Sikorski, Kęstutis Budrys oraz Andrii Sybiha. Przyjęto oświadczenie, w którym sygnatariusze podkreślili wagę zacieśniania więzi kulturowych i społecznych w oparciu o wspólne dziedzictwo historyczne oraz pamięć o przeszłości. Potwierdzono również organizację kolejnego spotkania ministrów spraw zagranicznych do końca 2025 roku na Litwie. Zadeklarowano gotowość do zorganizowania kolejnego szczytu prezydentów trzech państw, tym razem w Kijowie. W przypadku realizacji tego planu, z ramienia Polski w rozmowach najpewniej weźmie już udział nowy prezydent Karol Nawrocki, który obejmie urząd w sierpniu. Niestety, tego samego dnia, w którym odbywało się spotkanie w Lublinie, Ukraińska Rada Najwyższa przyjęła kontrowersyjny zapis prawny, który może wywołać określone skutki dla dalszych stosunków polsko-ukraińskich. Ukraiński parlament oficjalnie uznał przymusowe wysiedlenia ludności ukraińskiej z terenów dzisiejszej Polski w latach 1944-1951, w tym w ramach operacji Wisła, za akt przymusowej deportacji. Nowe prawo przewiduje możliwość rekompensaty za doznane szkody moralne i materialne w formie corocznej, jednorazowej pomocy finansowej oraz przyznanie zniżek i bezpłatnych przejazdów środkami transportu publicznego. Ukraińskie media twierdzą, że ostatnie miesiące przyniosły przełom w relacjach między naszymi krajami, gdyż uzgodniono wznowienie ekshumacji polskich ofiar rzezi wołyńskiej. Jednak ten proces, o czym owe media na tę chwilę milczą, nie postępuje naprzód. Warto zauważyć, że dalsza eskalacja w temacie historii znów doprowadzi nie tylko do zatrzymania rozpoczętych procesów, ale może mieć inne, dużo gorsze skutki. W obliczu tych napięć nie wystarczą uśmiechy i wspólne zdjęcia polityków, lecz rzeczowe rozmowy i ustalenia. Ten historyczny klincz, w którym znalazły się władze obu krajów, nadal trwa i jego końca nie widać. W naszej opinii właśnie format Trójkąta Lubelskiego byłby w tej kwestii dobrą płaszczyzną do przeprowadzenia rzeczowych rozmów.
Link do analizy tygodnia, która omawia zbliżające się rosyjsko-białoruskie ćwiczenia wojskowe Zapad 2025, zamieszczamy w opisie filmu. Tam też znajdują się pozostałe linki do pełnych artykułów. Jeszcze raz zapraszamy do subskrypcji kanałów i komentowania. W ten sposób wspieracie Państwo naszą działalność. Życzymy Państwu spokojnego dnia.